Bardzo, bardzo serdecznie. Nasz dzisiaj pierwszy taki spontaniczny live na YouTube. Tutaj masz właśnie taki filtr fajny. Czemu na Instagram takiego nie było? Da się patrzeć przyjemnie na siebie.
<laughs> Witam bardzo serdecznie, Aleksander z tej strony. Ja też Wam chcę dzisiaj bardzo wiele rzeczy pokazać, szczególnie takich małych drobiazgów związanych z biżuterią, ręcznie robioną, tak zwaną handmade. Jeżeli nie mieliście jeszcze z niej stycznością, to dzisiaj będą takie pierwsze drobne Wasze kroczki, a ja mam wiele tych rzeczy do przekazania. Dlaczego? Dlatego, że my w Yvette Jewelry zajmujemy się właśnie biżuterią ręcznie robioną handmade, tymi oto rączkami i rączkami Kasi, która teraz niestety nie chce się pokazać. Ale za to ja Wam się...
Ja wykonuję kolejny kolczyk dla mojej klientki, także mam tutaj sporo do roboty jeszcze.
Jesteś, jesteś! Dokładnie, właśnie tutaj jak zobaczyłyście i zobaczyliście w różu kolczyki wykonywane, a ja Wam pokażę teraz mały model w jedwabiu na zapięciu angielskim, a jeżeli nie wiecie, co to znaczy zapięcie angielskie, to jest zapięcie z blokadą z tyłu. Także sztyft w ucho, blokada z tyłu i kolczyk się trzyma pięknie na uchu i nigdy z tego ucha Wam nie spadnie. A tutaj właśnie tak prezentuje się ten model. Fantastyczny, delikatne płatki, model z kryształkami w środku czerwonymi. Możemy takie kryształki zmieniać, formować, możemy dać zupełnie inne modele. Oprócz cyrkonii, kryształków, kamieni naturalnych mogą być także i perły. Perły naturalne, perły syntetyczne. Także dzięki temu możemy dowolnie formę takiego kolczyka tworzyć i stworzyć ją dla siebie. Ważną rzeczą jest to, że w przypadku modeli ręcznie robionych możemy dosłownie...
O, witamy serdecznie, nasz pierwszy widz tutaj się pojawił.
Witam bardzo serdecznie. Możemy robić dowolny model dla danej osoby. Jeżeli model się spodobał, warto zrobić screena takiego modelu, napisać do nas wiadomość prywatną na Instagrama i powiedzieć, że taki model chciałabyś mieć lub chciał. <laughs> Bo można oczywiście sprezentować takie kolczyki ukochanej osobie.
Dosyć często mężczyźni wybierają takie kolczyki dla swoich dziewczyn, dla swojej narzeczonej, więc też jak najbardziej można wykonać w każdym kolorze. Ten model zazwyczaj wykonywałam, co taki jak on brudny, czy mi się wydaje, tak się rozmazuje. W beżu, czerwony, można wykonać też biały odcień i te kolczyki, musicie to wiedzieć, są modełowe. Pokażę Wam przy okazji odcień beżowy, bo to już jest wykonane dla klientki. Tak to wygląda. I zawsze w tym odcieniu można, w tych kolczykach, można ściągnąć łańcuszki i pokaż proszę, jak wygląda właśnie ta opcja krótsza. Więc dłuższa wersja idealna na stylizacje ślubne, wieczorowe, uroczystości większe. Później ściągacie te łańcuszki i zakładacie ten model do pracy albo na co dzień.
Można nawet ściągnąć ten kryształek, zabierz go, ten kryształek z kolczyka i zakładać sam kwiatek do pracy.
Schowam go w ten sposób.
Garnitur, kolczyki właśnie te kwiatowe, idealnie się to prezentuje. Akurat ten model, który trzyma Aleksander, to jest moja kolekcja prywatna, więc ja te kolczyki zakładam codziennie i wszędzie. Latem do sukienek, każdy kolor pasuje. Zimą do swetrów. Wszystko mam beżowe, czarny, beżowy, szary, mnie nie widać. <laughs> Więc te kolczyki, ten odcień też idealnie pasuje. I łańcuszki są, można wykonać na karabinczyku albo na kółeczkach montażowych, więc z łatwością sobie poradzicie, żeby ściągnąć te wiszące łańcuszki.
Dokładnie. Także nie tylko można ściągać, ale też można i dokładać. Właśnie zaletą takich modeli handmade jest to, że wszystkie modele można de facto robić tak, jak nam się chce. Jeżeli chciałybyście taki model, który można później formować, deformować w swoim własnym takim domu bez użycia żadnych specjalistycznych narzędzi, warto dać nam znać, bo możemy właśnie tak zamocować, tak przymocować te wszystkie łańcuszki, elementy, kryształki, żebyście mogły sobie później te elementy własnoręcznie, bez większego problemu odpinać. I dzięki temu będziecie mogły mieć jednego dnia krótki przy uszach, drugiego dnia dłuższy z wiszącymi elemencikami. I dzięki temu jeden model będzie można stosować na wiele okazji. Biżuteria handmade tego typu z jedwabiu to nie jest tylko biżuteria na ślub, na wesele, na większą imprezę. To jest też biżuteria, która można i którą powinnyście nosić także każdego dnia, nawet do pracy w biurze. Szczególnie bez takich masywniejszych elementów jest to po prostu duża zaleta, bo odświeża po prostu waszą sukienkę, waszą stylizację i takie modele po prostu nie tylko są urocze, ale bardzo, bardzo ekskluzywne. Spójrzcie, jak te płatki wyglądają. Mamy bardzo wiele warstw, dzięki temu one wyglądają tak trochę jakby w 3D. Formowanie ręczne. Zapięcie tutaj jest bigiel francuski, więc on będzie troszeczkę w tym przypadku wisiał z ucha. A to jest ogromna, duża zaleta, dlatego że taki model po prostu swoją delikatnością daje bardzo, bardzo piękny efekt. Spójrzcie jeszcze raz. Czasami nie warto zbyt wiele mówić, czasami trzeba po prostu się na chwilkę zatrzymać i delektować się tym modelem. W środku mamy jeszcze kryształki fasetowane, dają lekkie odbicie światła, a lekkie odbicie światła zawsze pięknie się prezentuje, bo dodaje takiej klasy.
I można wykonać właśnie każdy kolor. Z takich obecnie dostępnych od ręki jest właśnie beż, czerwony, który pokazywał Aleksander przed chwilą, i biały. I oczywiście mogę wykonać, zamówić dla Was dowolny kolor.
Pudrowy róż dziewczyny pytały. Wykonywałam inny model w pudrowym różu. Ten też można. Czarny kolor. W sumie tak naprawdę każdy kolor, który Wam się tylko będzie chciało i który będzie pasować do Waszej stylizacji.
Dokładnie. To jest właśnie duża zaleta wszystkich modeli robionych ręcznie, bo możemy po prostu dla Was stworzyć stricte model pod Waszą stylizację. Jeżeli potrzebujecie konkretnego koloru pod konkretną bluzkę, sukienkę, zawsze tak możemy dopasować kolor, żeby po prostu był idealnie stworzony właśnie na tą okazję, na którą sobie wymarzyłyście. Zaletą nie tylko kolorów, ale tego, że możemy formować, dopasowywać, dokładać różne modele, jest to, że stworzymy dla Was piękne komplety. Mogą być też wsówki, opaski, mogą też być bransoletki i wtedy macie cały komplet już na konkretne wyjście, które można później wykorzystać na wiele, wiele okazji.
Witamy bardzo serdecznie.
Witam również bardzo serdecznie.
Nowe się osoby dołączyły.
Tutaj z kolei jest wsówka, jak widzicie, bardzo delikatna wsówka. Zwykle polecam wszystkim pannom młodym, aby takich wsówek przynajmniej miały 3, dlatego że jedna wsówka niestety nie jest wystarczająca na włosy. Można ją co prawda formować, troszeczkę bardziej rozgałęzić, ale mając 3 wsówki, wówczas jesteście w stanie po prostu sobie dopasować idealnie na przykład do swojej stylizacji. Jeżeli macie z tyłu kok, to takie 3 wsówki pięknie podkreślą, dadzą delikatności i na weselu, na tej okazji będą z tyłu pięknie podkreślały Waszą figurę.
I to też można wykonać w postaci wsówki, grzebyka, opaski. Tak naprawdę wszystko, co Wam tylko będzie podobało się i pasowało do Waszej fryzury. I też na przykład do fal Hollywood szpilki również pasują bardzo ładnie. Mamy wiele zdjęć na naszym Instagram, także można śmiało zaobserwować i zobaczyć, jak te szpilki prezentują się na naszych prawdziwych pannach młodych i na fryzurach.
Oprócz jedwabiu pracujemy także na piance. Pianka ma to do siebie, że jak widzicie jest znacznie, znacznie masywniejsza w wyglądzie, dzięki czemu też bardziej podkreśla płatki kwiatów. I płatki wówczas na piance, można oczywiście ich dokładać więcej, dzięki temu ten dany kryształ, dane płatki i dane kwiaty będą jeszcze się prezentowały bardziej wyśmienicie, tak puszyściej nawet bym powiedział. Pianka oczywiście jest bardzo lekkim materiałem, dzięki temu te kolczyki, wszystkie kolczyki, które są wykonane z pianki i w jedwabiu, są bardzo, bardzo lekkie na uszach, więc nie rozciągają małżowiny usznej. Dzięki temu dziurki nigdy w uszach nie będą rozciągnięte, a same kolczyki będą pięknie prezentowały się na uchu. Tutaj pokazuję Wam już od kilku dobrych sekund model, który jest jednym z naszych bestsellerów, dlatego że jest model robiony na kole.
Nieskończony dodać.
Dokładnie, jest to model nieskończony. A dlaczego? Dlatego, że możemy jeszcze dołożyć kilka dodatkowych łańcuszków u dołu. Tutaj mamy łańcuszek z naturalnymi perełkami i kwiatkami, które w środku mają również perełki naturalne. Możemy zastosować w tym przypadku nawet i kamienie naturalne białe lub jakieś kryształki, które dodadzą nieco więcej blasku. Spójrzcie, w środku pręciki z kryształkami i w złocie. Prezentuje się ten model wyśmienicie na ciemnym ubraniu, po prostu przykuwa bardzo, bardzo uwagę. Podkreślę jeszcze, że mamy w ofercie koła zaczynające się od 2 cm średnicy, więc to będą o połowę mniejsze. Warto rozważyć większe jeszcze koła od tych, tak do 11. Przy 11 cm jest to ogromne koło, ale za to jak się ono prezentuje z takim kwiatem. Pamiętajcie, że możemy te kwiaty zwiększać, zmniejszać. Możemy zamiast jednego zrobić ich kilka mniejszych.
I też inny kolor, najważniejszy.
Dokładnie. Ręcznie malujemy kwiatki, płatki, <laughs> także mogą być dowolnego koloru, mogą być nawet dwukolorowe, jaśniejsze, ciemniejsze w środku. Taki model na weselu, na imprezie będzie prezentował się przepięknie.
Można też wykonać w taki sposób, że mniejsze koło, mniejszy kwiatek i więcej takich po prostu wiszących zawieszek, bardziej ozdobnych. I wtedy na przykład na uroczystość zakładamy kolczyki koła z dużym kwiatem, wiszące zawieszki i po uroczystości ściągamy te wszystkie wiszące elementy. Zostaje mała średnica, mały kwiatek, który można na przykład zakładać do pracy, do stylizacji codziennych, więc to jest taki super modułowy kolczyk. Większość staram się wykonywać w taki sposób. Także i do pracy, to znaczy i na uroczystość, na ślub, tak, do ślubu, i później można to zawieszki ściągnąć i sam kwiat zakładać do stylizacji codziennych, więc na pewno takie kolczyki nie będą leżeć u Was w pudełeczku.
A tutaj kolejne koło, nieco większe jak widzicie, o 2 cm większe koło, tak żeby Wam pokazać, że kół mamy w naszej ofercie mnóstwo. Wszystkie koła możemy robić w dowolnej formie, czyli tutaj mogą być z kwiatkami, pręcikami dodatkowo, albo tak jak tutaj z naturalnymi perełkami. Jest ten model oczywiście dużo cięższy, ale za to robi ogromną różnicę i fantastyczne wrażenie robi na mnie, dlatego że mamy tutaj naturalne perełki, które one nie są takie regularne, mają piękne odbicie, mleczny taki kolor i dodatkowo jeszcze są na całym tym dole wysadzane, na tej obręczy. Pamiętajcie, że jeżeli taki model Wam się spodobał, ale chciałbyście, żeby był jeszcze bardziej niepowtarzalny, nie ma problemu. Dołączymy tutaj kilka dodatkowych łańcuszków z perełkami i stworzy się wtedy zupełnie taki niepowtarzalny wzór koła.
Tylko najważniejsze, o czym musicie pamiętać, takie koła z perłami są bardzo ciężkie, ponieważ używam tylko pereł naturalnych. No i niestety perły same w sobie trochę ważą. Więc Można zaproponować tutaj trzy opcje. Albo wykonać perły syntetyczne, które będą o wiele lżejsze niż perły naturalne. Można wykonać mniejsze koło, wówczas będzie tutaj też mniejsza ta dolna część, mniej pereł i kolczyki będą lżejsze. Bądź po prostu wykonać takie perły z kryształami, które te perły imitują. Także aż trzy możliwości jest. Co zrobić w tym przypadku, żeby kolczyki nie były ciężkie?
Ja bym dodał jeszcze taką jedną kwestię, która może wpłynąć na to, że ten model nie będzie aż taki ciężki, będzie lepiej się układał na uchu. To mianowicie, kiedy zakładacie taki model w ucho i przechodzi on właśnie przez dziurkę, pamiętajcie, żeby dołożyć jeszcze taką silikonową zatyczkę z większą powierzchnią. Większa powierzchnia sprawi, że po prostu ten ciężar kolczyka rozejdzie się po prostu na większą część dociśniętej zatyczki na uchu i nie będzie obciążał tak dziurki, a dzięki temu Wy fizycznie nie będziecie odczuwały aż takiego ciężaru właśnie tych kolczyków naturalnych. Można jeszcze zrobić taką małą rzecz, żeby one były trochę lżejsze, a mianowicie zostawić perły naturalne, ale zastosować mniejszą średnicę tych perełek naturalnych.
Powiedziałam o tym.
Tak? Bo były syntetyczne, były kryształki, mniejsze koła, ale nie mniejsze perełki.
No tak. I mniejsze koło też było.
<laughs> Więc można zastosować mniejsze perełki, a przy mniejszych perełkach siłą rzeczy będzie ich trochę może i więcej, ale dzięki temu na pewno będą lżejsze o kilka gram, a 2-3 gramy w przypadku kolczyków robi ogromną różnicę, dlatego że wtedy będą dużo, dużo lżejsze, ale będą robiły świetne wrażenie. Chociaż ja mimo wszystko jestem zwolennikiem tego i po konsultacjach bardzo wielu z naszymi pannami młodymi, lepszym rozwiązaniem i najlepszym rozwiązaniem, nie tracąc na wyglądzie kolczyków, jest po prostu większa powierzchnia zatyczki. Czyli wtedy zamykamy taki kolczyk standardowo, tak jak w tym przypadku, i dokładamy jeszcze taką silikonową zatyczkę z większą powierzchnią. Wtedy nie tracimy niczego na kolczyku, a dzięki temu on będzie i tak mimo wszystko pięknie się prezentował na uchu.
Jeśli są jakieś pytania, śmiało piszcie. Będziemy starać się w miarę możliwości Wam odpowiadać. Jeśli też potrzebujecie pomocy, porady w zakresie dopasowania biżuterii do sukni, do stylizacji ślubnej, wieczorowej, możecie też do nas śmiało pisać. Chętnie Wam pomożemy, doradzimy, jak najbardziej jest taka możliwość.
Dokładnie. Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was cały czas na Instagramie. Na Instagramie możecie śmiało robić zdjęcia, przysyłać do nas screeny, pytać o biżuterię. Odpowiemy na wszystkie pytania. Odpowiemy też, jak dbać o biżuterię, jak ją należy nosić, jak dopasować do stylizacji ślubnej. Na Instagramie jesteśmy cały czas dla Was dostępni. Dziękuję Wam za ten czas spędzony z nami. Jest to nasza jedna z pierwszych transmisji na żywo. Właśnie dokładnie
Tutaj, na tej sieci.
<laughs> na YouTube, więc już niedługo będziemy coraz więcej, z większą ilością naszych fantastycznych produktów z Wami się dzielić, tak żebyście mogli zobaczyć, jakie wspaniałości mamy, jakie wspaniałości robimy, bo to wszystko robimy przede wszystkim dla Was, bo te piękne, wspaniałe modele są tworzone głównie i zainspirowane dzięki Wam. Także bardzo dziękuję za dzisiaj. Wszystkiego dobrego Wam życzę.